Światowy Kongres Kopernikański to hołd, jaki naukowy świat składa Mikołajowi Kopernikowi w 550. rocznicę jego urodzin.
W Toruniu, gdzie przyszedł na świat ten jeden z największych geniuszy w historii, zainaugurowano ten niezwykły jubileusz.
Ustawiony na cokole w sercu rodzinnego miasta, przypomina o największym swoim odkryciu, nazwanym na jego cześć przewrotem kopernikańskim.
To dokonanie sprzed 5 wieków jest wyjątkowym momentem w dziejach nauki, które zmieniło postrzeganie miejsca człowieka we wszechświecie, a jego twórcę uczyniło symbolem i inspiracją dla kolejnych pokoleń badaczy.
Mikołaj Kopernik nie bał się wyrażać opinii innych niż te zastane. To niezwykle ważne i myślę, że każdy człowiek, a w szczególności człowiek nauki, powinien mieć to nadal na względzie. Uważał także, że w nauce w szczególności, ale także w życiu codziennym nas wszystkich należy zawsze poszukiwać prawdy.
Choć nie od razu, co pokazuje biografia Kopernika, prawda potrafi przebić się przez mur zastanych teorii i konwencji.
To jest kwestia pewnej odwagi uczonego, który nie powinien niekiedy przejmować się tym, że w danym momencie jego badania nie zostały uznane, bowiem po czasie może się okazać, że zmieniły oblicze świata, a tak jest w przypadku teorii kopernikańskiej.
Odwaga to tylko jedna z cech, które pozwoliły mu osiągnąć naukowy firmament.
Był człowiekiem wszechstronnym, wszechstronnym. Także inspiracji możemy czerpać z jego spuścizny, z jego osobowości bardzo, bardzo dużo. Przede wszystkim wierność. Wierność prawdzie, wierność nauce, solidnym podstawom, no i imponujące, absolutnie imponujące podejście do edukacji.
Pokazując tym samym, jaką drogą powinien podążać ten, którego ciekawość otaczającego świata prowadzi w nieznanym kierunku.
Mikołaj Kopernik był pierwszym nowoczesnym uczonym.
To on zapoczątkował właściwie dochodzenie do prawdy poprzez empirię, poprzez badanie. On nie rozumował, nie filozofował, tylko starał się po prostu dociec prawdy poprzez obliczenia, poprzez doświadczenia, więc stał się właściwie prekursorem tego sposobu uprawiania nauki, jaki uprawiano od jego czasów do dnia dzisiejszego.
Dziś, określając Kopernika jako badacza, użylibyśmy słów innowacyjność, mobilność, kreatywność i interdyscyplinarność.
Dziedziny, które były w kręgu jego naukowych zainteresowań, to ekonomia, prawo, medycyna, matematyka, geografia, filozofia i oczywiście astronomia.
One wszystkie będą miały swoje odzwierciedlenie w rozpoczętym 19 lutego 2023 roku Światowym Kongresie Kopernikańskim, organizowanym przez trzy uniwersytety: Mikołaja Kopernika, Jagielloński, Warmińsko-Mazurski oraz Instytut Historii Nauki Polskiej Akademii Nauk.
To także dzień, w którym w szczególny sposób oddajemy hołd naszemu patronowi, mając świadomość, jak dużym zobowiązaniem dla naszej społeczności jest jego imię.
Chyba nie ma miejsca bardziej godnego, żeby rozpoczynać ten rok kopernikański, Światowy Kongres Kopernikański, bardziej godnego niż Toruń.
Przez kolejne miesiące będziemy kroczyć w ślad za Kopernikiem.
Oraz jego naukowym dorobkiem, który ponownie ma szansę poruszyć już nie Ziemię, a najwybitniejsze umysły akademickiej społeczności.
O tym, jak idee i ich twórcy wpływają na siebie, wykazywał w swoim inauguracyjnym wykładzie laureat Nagrody Nobla, astrofizyk profesor Jim Peebles.
I noticed that this tendency of multiple discoveries has, at least in part, a very simple explanation.
Zauważyłem, że ta tendencja do wielokrotnych odkryć ma, przynajmniej częściowo, bardzo proste wyjaśnienie.
We human beings love to communicate.
My, ludzkie istoty, uwielbiamy komunikować się.
I will use a common word for it.
Użyję tutaj potocznego określenia.
We love to gossip.
Uwielbiamy plotkować.
We gossip in the hallways as we pass.
Plotkujemy chodząc po korytarzach, plotkujemy, kiedy pijemy kawę, czy też w trakcie konferencji.
We gossip when having coffee. We gossip at conferences.
Czasami mam odczucie, że często plotka jest ważniejsza dla tego, czego się nie powie, niż tego, co rzeczywiście się powie.
And you know, I feel that often gossip is more important for what is not said than what is said. And from all of that, we are deducing what our colleagues are thinking.
Z tego wszystkiego wnioskujemy, o czym myślą nasi koledzy.
Colleagues travel, they exchange information.
Nasi koledzy podróżują, znowu wymieniając informacje, ponownie mamy pewne wskazówki do tego, o czym myślą.
Again, we have hints to what they're thinking. These hints are passed from place to place until eventually a version of the gossip happens to reach a person who happens to be prepared to receive that gossip and act on it.
Te wskazówki są przekazywane z miejsca na miejsce, aż w końcu pewna wersja plotki może dotrzeć do osoby, która jest na nią przygotowana. Przejmie ją i podejmie pewne działania na jej podstawie.
Taka idea przyświeca również Światowemu Kongresowi Kopernikańskiemu, określonego mianem kroczący.
Obrady odbędą się w miastach nieodzownie związanych z wielkim astronomem, choć nie tylko astronomii będą dotyczyć.
W Krakowie, który Kopernik wybrał jako najlepsze miejsce do rozwijania swoich naukowych aspiracji, na jego alma mater odbędzie się debata ekonomistów i filozofów.
Zarówno teoretyków, jak i praktyków, bo w przypadku polityki monetarnej trudno sobie wyobrazić, że dyskutują tylko i wyłącznie teoretycy. Natomiast w praktyce i Kopernik udowodnił, i myślę, że współczesna nauka udowadnia, że bez refleksji teoretycznych trudno myśleć o praktycznych rozwiązaniach stosowanych w ekonomii. Natomiast drugi temat, który się pojawia, dla nas jest równie ważny, bo to jest filozofia, bo to jest jednak coś, co pokazuje wszechnaukę, bowiem ja niekiedy twierdzę, że od refleksji filozoficznej rozpoczyna się cały postęp w nauce i cała przebudowa świata. Także bardzo się cieszę, że praktyczny temat wiązany jest także z takim teoretyczno-filozoficznym tematem.
Kolejnym punktem na mapie Światowego Kongresu Kopernikańskiego będzie Warmia i Mazury. W Olsztynie spotkają się naukowcy badający biografię Kopernika.
Trzecia odsłona tego kongresu odbędzie się w Olsztynie. Jest podzielona na dwie części. Na część biograficzną, związaną właśnie przede wszystkim z życiem, działalnością społeczną, ale także z edukacją Mikołaja Kopernika. I druga część to jest część muzealno-konserwatorska, poświęcona inwentaryzacji, badaniom inwentaryzacji obiektów, zabytków związanych bezpośrednio z Mikołajem Kopernikiem bądź z epoką, w której żył. I myślę, że to też będzie bardzo ciekawa, bardzo ciekawa część tego kongresu.
We wrześniu kongres powróci do Torunia, gdzie zgromadzi naukowców zajmujących się medycyną, astronomią i kulturą.
Dyskusje na temat Mikołaja Kopernika i jego dzieła trwają. To nie jest tak, że wszystko odkryliśmy i że wszystko o Koperniku i jego dziele czy dziełach wiemy. W związku z tym ten kongres z całą pewnością przyniesie jeszcze wiele nowości, zarówno gdy idzie o jego osobę, jak i jego dzieło. Tego jestem pewien.
Dopełnieniem naukowych dyskusji i debat są towarzyszące kongresowi wydarzenia, pozwalające poszerzyć wiedzę o Koperniku.
Ze wszech ksiąg najbardziej godna przeczytania, wokół De Revolutionibus, to wystawa poświęcona najważniejszej publikacji Mikołaja Kopernika o obrotach sfer niebieskich. Prezentowane są na niej trzy najwcześniejsze wydania tego dzieła.
Wśród eksponatów znajdują się również dzieła przedkopernikańskie stanowiące fundament jego badań oraz dzieła pokopernikańskie prezentujące odbiór tego wielkiego odkrycia wśród późniejszych uczonych.
Ekspozycje uzupełniają ikonografię z wizerunkiem Mikołaja Kopernika.
Ten najsłynniejszy portret, zdobiący na co dzień salę Ratusza Staromiejskiego w Toruniu, stał się obiektem badań naukowców Wydziału Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Zaprezentowane w formie wystawy wyniki tych naukowych poszukiwań ukazują najnowszą wiedzę na temat budowy obrazu, ale również warsztatu malarskiego jego autora.
Dziedzictwo Kopernika to oczywiście skarb, który pielęgnujemy, którym się zajmujemy. Warto dodać, że od niedawna funkcjonuje na naszym uniwersytecie Centrum Badań Kopernikańskich, działające niezwykle prężnie.
Historyczne ślady Mikołaja Kopernika znajdują się w każdym z miast, gdzie obradować będą uczestnicy Światowego Kongresu Kopernikańskiego. Na Uniwersytecie Jagiellońskim odnaleźć je można właściwie na każdym kroku.
Nie ma studenta, pracownika, który by nie pamiętał, że naszym studentem był Mikołaj Kopernik. To jest obecne nie tylko poprzez zabytki, które są związane z Kopernikiem, zarówno w Collegium Maius, jak i Bibliotece Jagiellońskiej, ale także poprzez pomnik Mikołaja Kopernika, który znajduje się w pięknym miejscu blisko Collegium Novum.
Również na Warmii i Mazurach, gdzie Mikołaj Kopernik spędził prawie 40 lat, do naszych czasów przetrwało wiele unikatowych pamiątek.
Przedmioty, które były używane przez Mikołaja Kopernika, księgi z jego notatkami i inne, wiele innych rzeczy. Wyjątkowa okazja, bo tylko w tym roku będzie można te rzeczy obejrzeć i pomyśleć o Mikołaju Koperniku.
Jednak to związek Kopernika z Toruniem wydaje się być najsilniejszy. Podkreślony przez samego uczonego w jego największym dziele, które podpisał Nicolai Copernici Torunensis. Tu znajduje się jego rodzinny dom i katedra, w której został ochrzczony. Tu rozpoczęła się jego naukowa droga.
Mikołaj Kopernik był wspaniałym, wielkim uczonym i na dobrą sprawę przez długi czas zapomnianym człowiekiem, bo to życie Kopernika jest bardzo słabo znane. My niewiele wiemy. Właściwie mamy już jakąś pewność co do tego, co Kopernik robił, w jaki sposób się poruszał, jak działał, dopiero dla okresu warmińskiego. Na dobrą sprawę całe jego wcześniejsze życie jest jedną wielką zagadką.
Nowe światło na te nieodkryte jeszcze karty życia wielkiego uczonego mają szansę rzucić obrady Światowego Kongresu Kopernikańskiego.
Ta dyskusja pewnie będzie bardzo żywa, czyli tych, którzy rzeczywiście interesują się samą biografią i życiem, działalnością społeczną Mikołaja Kopernika, tych ludzi, ale również tych, którzy no, powinni widzieć tą naukę łączyć ją z prawdą, tak żeby te wartości były wiecznie żywe. To jest dla nauki, w ogóle dla wszystkich nas bardzo ważne.
Równie ważne jest to, by postać uczonego zaistniała szerzej w społecznej świadomości.
Chciałbym, żeby ta rocznica, ale także następna rocznica, która za 20 lat będzie, zainspirowała twórców sztuki, literatury, muzyki, filmu do powstania jakiegoś dzieła, które przejdzie do historii polskiej i światowej kultury.
I co pokazuje pierwsza toruńska odsłona Światowego Kongresu Kopernikańskiego?
Mikołaj Kopernik.
Kopernika. Kopernik. Kopernika. Kopernik.
Kopernika. Kopernik.
Kopernika.
Kopernik. Kopernika.
Copernicus.
Mikołaja Kopernika.
Jego nazwisko przez najbliższy rok ponownie będzie na ustach wszystkich.